Izrael morduje Palestyńczyków w Gazie, ale pewnie nie wiecie, że premier Izraela latami zgadzał się na płacenie terrorystom, z którymi teraz mówi, że walczy. Ta organizacja to Hamas. Hamas zaatakował Izrael, więc Izrael rozpoczął wojnę w Gazie. Ale skąd Hamas miał setki milionów dolarów, żeby latami walczyć z Izraelem? Od Kataru, który co miesiąc wysyłał miliony dolarów. I jak ujawnili dziennikarze, Netanjahu, czyli premier Izraela, latami zgadzał się na to, żeby terroryści dostawali te pieniądze. Po prostu Netanjahu wolał, żeby terroryści destabilizowali sytuację w regionie i dawali mu argumenty przeciwko niepodległości Palestyny. A wyglądało to tak, że urzędnicy z Kataru przylatywali do Palestyny z walizkami pełnymi gotówki, eskortowali ich oficerowie izraelskiego wywiadu. Kasa miała iść na cele humanitarne, ale trafiała też do terrorystów. I kilka tygodni przed atakiem Hamasu na Izrael, szef izraelskiego wywiadu poleciał do Kataru i został zapytany wprost, czy kasa ma ciągle płynąć. I co odpowiedział? Tak, ma płynąć. I kilka tygodni później wydarzyło się piekło, które następnie doprowadziło do jeszcze większego piekła, mordowania ludzi w strefie Gazy. Algorytmy nie lubią takich tematów, więc proszę o podanie tych informacji dalej. Jak do tej pory w Gazie zginęło ponad 50 tysięcy osób, w tym 15 tysięcy dzieci.